Witamy na kanale Kolegium Futbolu i zapraszamy na kolejną wycieczkę po mundialach i po całym świecie. Tym razem mamy dla Państwa tematy związane z Kanadą, Chinami i z jedną z największych marek sportowych związanych z mundialem od lat, czyli Imperium Adiego Dasslera. Ale będzie też coś na wesoło?
Na wesoło, ponieważ FIFA odkryła też maskotki, które będą oficjalnymi maskotkami Mistrzostw Świata, a z racji tego, że mamy trzech gospodarzy, więc będą to trzy maskotki, czyli...
A no właśnie, będzie łoś Maple, będzie do tego amerykański orzeł bielik, czyli Clutch i jeszcze mamy jaguara z Meksyku, Zaju. Tak jest, takie maskotki FIFA zdecydowała się zaprezentować i wybrać na Mundial dwa tysiące dwudziesty szósty. Ja wiem, podobają Ci się? Jak to widzisz?
W przypadku Meksyku tutaj mamy taką zmianę, ponieważ Meksyk po raz trzeci jest gospodarzem i pierwszy raz maskotka bez sombrero, bo dwie poprzednie miały, to był chłopczyk i papryczka chili w osiemdziesiątym szóstym roku. Natomiast teraz Jaguar już jest bez, bez charakterystycznego sombrero.
Bez sombrero.
No jeśli chodzi o ten tak zwany, bym powiedział, kierunek zwierzęcy, to on był dość popularny, jeśli chodzi o maskotki na przestrzeni lat. No, pierwsza maskotka mundialu pojawiła się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku, a z racji, że mundial był w Anglii, no to <laughs>
No to był lew, czyli też zwierzak, zatem jest jakaś podtrzymana tutaj tradycja, ale były też różne inne modyfikacje. Ja najlepiej pamiętam, no zresztą pierwszy mundial tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty drugi, mój pierwszy mundial, który pamiętam, czyli Hiszpania i tam była pomarańczka taka piękna, zresztą miałem nalepkę na swoim łóżku i wpatrywałem się wiele lat w tą maskotkę, a innych jakoś tak powiem szczerze, no nie wiem, jeszcze coś z Francji pamiętam, z dziewięćdziesiątego ósmego chyba kogut, tak?
No właśnie ten nurt zwierzęcy był bardzo popularny, <laughs> tak jak wspomniałeś, chociaż ja najbardziej pamiętam taką postać tetrisową w, w kolorach flagi włoskiej, czyli Ciao, czyli taki piłkarzyk, który trochę wyglądał jak klocki tetrisowe, więc, więc no i ten mundial właśnie e, bardzo dobrze pamiętam, <laughs> jako taki pierwszy no mundial też taki, kibicowałem akurat Maradonie wtedy, więc, więc, więc bardzo pamiętam ten mundial. E, no ale tak jak rozmawiamy, że, że, że te maskotki są też ważnym elementem e, jakby każdego wydarzenia, bo oczywiście poza tym, że FIFA już je przedstawiła, to pojawił się też cały merchandising, można kupować już gadżety, koszulki związane z maskotkami, więc ta promocja powoli nabiera tempa.
Tak, maszyna ruszyła. Dla informacji, jeśli chodzi o t-shirty z maskotkami, to w granicach trzydziestu euro, trzydziestu paru dolarów, więc no nie jakieś takie bardzo duże pieniądze, można sobie już sprawić i paradować po mieście. Natomiast co dzisiaj to mówiliśmy, zaczniemy od Kanady i za chwilę pojedziemy z nią na mundial.
Reprezentacja Kanady z uwagi na fakt bycia współgospodarzem oczywiście ma zagwarantowane miejsce na Mundialu dwa tysiące dwudziestym szóstym. Będzie to trzecie podejście Kanadyjczyków, wcześniej w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku i ostatni Mundial dwa tysiące dwudziesty drugi Katar to występy Kanady. Szczególnie ten, myślę, ostatni w Katarze poniżej oczekiwań, bo już wszyscy sobie ostrzyli zęby, że pojawiła się bardzo ciekawa drużyna, która może zrobić naprawdę ciekawy wynik i, i, i zaskoczyć wszystkich. Tymczasem zaskoczenia nie było, ale na usprawiedliwienie Kanady trzeba też powiedzieć, że w Katarze wylosowali grupę śmierci chyba.
No tak, jeśli chodzi o Kanadę, to rzeczywiście, tak jak wspomniałeś, były oczekiwania. No, sama postać w, w reprezentacji Kanady Alphonso Davisa, który odnosił sukcesy z Bayernem e, Monachium, choć też tam już było kilku zawodników, jak chociażby Jonathan David, który teraz gra w Juventusie, wtedy grał w Lille. No, była to ciekawa reprezentacja i rzeczywiście wielu ekspertów no, typowało nawet Kanadę do tak zwanego miana czarnego konia tego mundialu, ale e, no, jakby życie to zweryfikowało z racji tego, że w grupie no, były reprezentacje bardzo wymagające, bo Belgia, e, bo Chorwacja i przede wszystkim rewelacyjne Maroko, e, które to ono właśnie okazało się tą drużyną e, takim objawieniem całości mundialu. Kanadyjczycy zaczęli dość dobrze. Pamiętam ten mecz z Belgią, gdzie był to rzeczywiście mecz wyrównany. Wspomniany Alphonso Davies nie wykorzystał rzutu karnego. Być może jakby strzelił, to byśmy mieli alternatywnie inną historię <laughs> dzisiaj. Natomiast no, nie udało się, porażka z Belgią minimalna jeden zero, później znacząca porażka z Chorwacją, no, która też <laughs> wylądowała w strefie medalowej, bo dodajmy, że Chorwacja i Maroko grały o trzecie miejsce, tak? Więc, więc, więc jakby no, Yy, oczywiście te zapowiedzi były huczne, natomiast patrząc jak grała grupa, no to Kanadyjczycy, ja bym powiedział, musieli zapłacić takie frycowe za, za taki pierwszy występ, no bo to był pierwszy występ po latach, ale myślę, że ta reprezentacja, bo część tych zawodników będzie grała na mundialu w Kanadzie, no właśnie już gdzieś okrzepnie, już, już możesz być rzeczywiście silna, ponieważ chociażby ostatnie mecze towarzyskie grane w Europie z Walią i z Rumunią pokazują, że Kanadyjczycy już się coraz lepiej prezentują, tak, że ta forma przed mundialem rośnie.
Tak, patrząc na reprezentację Kanady i porównując ją ze Stanami Zjednoczonymi, to można powiedzieć, że chyba Kanadyjczykom lepiej wyszła budowa reprezentacji i dużo zawodników wylądowało w Europie i rzeczywiście w całkiem dobrych klubach i ci piłkarze przede wszystkim dosyć wcześnie pojawili się w klubach europejskich i radzą sobie naprawdę, naprawdę przyzwoicie i tak porównując z piłkarzami amerykańskimi, no to chyba jednak Kanada na plus.
Znaczy, wydaje mi się, że tak. No, myślę, że ciekawym wątkiem jest to, że piłka nożna w Kanadzie stała się takim też elementem, e, powiedziałbym, edukacyjnym, tak, bo wiele, e, znaczy w Kanadzie wiele osób jest i przybywa do Kanady z różnych zakątków i właśnie takim elementem dla osób, które migrowały, takim spoiwem była piłka nożna, no bo wiadomo, że nie hokej, tak, hokej jest <laughs> najbardziej popularnym sportem, no ale wśród powiedzmy dzieci e, czy latynoskich, czy z szeroko rozumianego południa, no to jednak ten hokej stanowił jakąś barierę, więc to jakby zaczęto tak rozwijać piłkę nożną. No i rzeczywiście pojawiły się talenty, tak? Chociażby tutaj wspomniany Jonathan David, to też jest ciekawa historia, bo on ma korzenie haitańskie, ale urodził się w Nowym Jorku i mógłby reprezentować Stany Zjednoczone, bo ma paszport amerykański, jednak wybrał grę dla reprezentacji Kanady. Myślę, że to jest duża <laughs> strata akurat dla Stanów Zjednoczonych. Wydaje mi się, że ta reprezentacja jest rzeczywiście, jeśli oczywiście uda się wyzdrowieć Alphonso Daviesowi, bo on teraz leczy kontuzję, no to może, może dalej zajść niż reprezentacja Stanów Zjednoczonych.
No, zobaczymy, jak to się wszystko potoczy, natomiast rzeczywiście zwróciłeś uwagę na bardzo ciekawy aspekt, na to, że piłka nożna była takim elementem, który powodował, że integrowały się te różne grupy etniczne, tak możemy powiedzieć, w Kanadzie i, i te osoby, które przybywały do Kanady dzięki piłce nożnej tworzyły taką wspólnotę i, i to zaowocowało bardzo fajną reprezentacją. Tam jest taka pozytywna atmosfera, jest taki impuls, impet do tego, żeby odnosić sukcesy i taka, e, można powiedzieć, zgrana paczka, nie?
Myślę, że zgrana paczka i myślę, że doświadczona, że to doświadczenie tego, powiedzmy, tej porażki w Katarze też, też wpłynęło na, na tych zawodników. Widać, że cały czas jest rozwój, no, pojawiają się to kolejne gwiazdy, chociażby Troy Buchanan, który w, doskonale zadebiutował w Villarreal, strzelił nawet trzy bramki, hat-tricka, więc pierwszy Kanadyjczyk w La Liga z hat-trickiem. E, więc jakby to będzie jeszcze dalej procentowało, tak? I jeśli oczywiście będzie forma tych zawodników i, i przede wszystkim zdrowie, no bo kilku musi dojść, jest dzisiaj kontuzjowanych, jak Alphonso Davies, no to Kanada może zaskoczyć na tym mundialu.
No i dodajmy jeszcze do tego Kanada prowadzona przez amerykańskiego trenera Jesse'ego Marscha. Zatem jeszcze dodatkowy element rywalizacyjny ze Stanami Zjednoczonymi pojawi się na pewno podczas tego mundialu.
No myślę, że trener doświadczony, bo też miał duże doświadczenie w Europie, między innymi prowadził Leeds United, więc, więc tym bardziej to będzie to taka rywalizacja kanadyjsko-amerykańska, tak? <laughs>
No to zobaczymy, jak prowadzeni przez łosia Maple Kanadyjczycy poradzą sobie z klaczem, orłem amerykańskim bielikiem i jak ta rywalizacja się zakończy, a my za chwilę ruszymy do centrum wszystkich zdarzeń.
Byliśmy już w Meksyku, byliśmy w Guadalajarze, to teraz czas na trzecie miasto gospodarza z Meksyku, czyli Monterrey, miasto położone mniej więcej pięćset metrów nad poziomem morza, więc nie za wysoko, u podnóża gór, zresztą góra zwana Siodło jest takim symbolem tego miasta. Natomiast jeśli chodzi o samo Monterrey, to dosyć przemysłowe miasto i takie industrialne, natomiast my mamy z tym miastem bardzo dobre wspomnienia związane z naszą reprezentacją i rokiem tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym, bo tam rozegraliśmy wszystkie mecze grupowe.
Rzeczywiście tam były rozegrane wszystkie mecze grupowe. No jeśli chodzi o wspomnienie tych meczów, no to mogą być to takie wspomnienia słodko-gorzkie, bo co najważniejsze, udało się wyjść z grupy. Polska wygrała z, z Portugalią jeden zero i ten mecz głównie zapewnił, zapewnił nam wyjście z grupy i też warto odnotować taki fakt, no ostatni gol w dwudziestym wieku strzelony przez Włodzimierza Smolarka. Natomiast no mecz z
Ostatni gol reprezentacji Polski na mundialu.
ostatni gol reprezentacji Polski na mundialu w dwudziestym wieku. Natomiast no nie będziemy mile wspominać, nie <laughs> wspominamy meczu z Anglią, no bo tam objawiła się postać Gary'ego Linekera, który później zwany był katem Polaków. W tym meczu strzelił nam hat-tricka, no ale pamiętamy, że późniejsze wydarzenia, czyli eliminację do, do mundialu, eliminację do, do Euro, gdzieś tam się pojawiał ten Lineker ze swoimi bramkami.
Tak, kąsał nas bardzo skutecznie i wielokrotnie, natomiast po wyjściu z grupy z Monterrey trafiliśmy już na reprezentację Brazylii, porażka zero do czterech i tutaj nie mieliśmy za wiele do powiedzenia i jednak to, o czym mówiłeś, trochę ten gorzki smak związany z tym, że po sukcesie w Hiszpanii w osiemdziesiątym drugim roku, kiedy zajęliśmy trzecie miejsce, no to ten występ uznany był jednak za rozczarowujący.
No ten występ był uznany za rozczarowujący, natomiast z perspektywy dalszych wydarzeń, no powiemy, że może był przyzwoity, ponieważ pamiętajmy, że Polska po raz kolejny na mundialu pojawiła się dopiero w dwudziestym pierwszym wieku, czyli w Korei i w Japonii w dwa tysiące drugim, tak więc, więc wyjście z grupy w dzisiejszych realiach i, i granie z tak silnymi drużynami byłoby inaczej interpretowane niż wtedy, no ale wiadomo, byliśmy po tych dużych sukcesach.
A no właśnie, i wtedy pojawiła się też klątwa Bońka, który, Zbigniewa Bońka, który powiedział, że no będziemy długo czekać na następny występ reprezentacji na mundialu. No i się nie pomylił, rzeczywiście trochę lat minęło, dwudziesty pierwszy wiek, dopiero początek, rok dwa tysiące drugi, Korea, Japonia, no ale o tym jeszcze będziemy mówić w naszych programach. Natomiast
Monterrey ma taką ciekawą historię filmową też i ze sportem takim niekoniecznie związanym z Meksykiem, tak?
rzeczywiście, dobrze, że mi przypomniałeś, chodzi o baseball e, i o film The Perfect Game, czyli perfekcyjny mecz. E, Historia bardzo ciekawa, opowiadająca o, e, zresztą oparta na faktach e, ta historia filmowa, w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku właśnie w Monterrey e, niespełniony do końca baseballista razem z księdzem zaopiekowali się młodzieżą właśnie w Monterrey i stworzyli drużynę, która wzięła udział w małej lidze rozgrywanej w Stanach Zjednoczonych. Wyprawa całej drużyny do U S A i tam no, fantastyczny wynik, bo bodajże trzynaście meczów z rzędu wygrali, a ich jeden z pitcherów właśnie rozegrał perfekcyjny mecz i to się nigdy potem nie zdarzyło w tej małej lidze amerykańskiej i, i, i taka historia jeszcze wiąże się z Monterrey, więc wątek filmowy, jak to zwykle u nas, musiał zagościć.
Więc może takie historie też zrodzą się na mundialu w, w Monterrey, tak.
Może właśnie będzie kolejny właściwie scenariusz gotowy do stworzenia jakiegoś fantastycznego kolejnego filmu. Tyle Monterrey, natomiast przed nami futbolowy sejf. Otwieramy nasz futbolowy sejf, a dzisiaj w nim marka, która z mundialem jest właściwie nierozerwalnie związana od wielu, wielu lat z różnych przyczyn. Jedną z nich mogą być chociażby piłki, które od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku przez markę Adiego Dasslera, czyli Adidasa, są przygotowywane na każdy mundial. No ale przede wszystkim również na ówczesne czasy bardzo nowatorskie buty z korkami, które zadecydowały o sukcesie reprezentacji Niemiec.
Dokładnie, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty czwarty rok i tak zwane pierwsze wkręty, tak? Czyli buty z wkręcanymi korkami, gdzie zawodnicy mogli w przerwie wymienić sobie te korki i to rzeczywiście przyczyniło się do sukcesu reprezentacji Niemiec, ponieważ Niemcy grając na mundialu w Szwajcarii finał z reprezentacją Węgier, no nie byli faworytem. Wcześniej przegrali i to wysoko w grupie z reprezentacją Węgier. Węgrzy po drodze jeszcze pokonali i Brazylię, i Urugwaj. Oni wcześniej wygrywali też na Wembley, eliminując Anglików, więc byli zdecydowanym faworytem. I trochę taki tutaj bym powiedział filmowy scenariusz był, ponieważ finał zaczął się od tego, że Węgrzy bardzo szybko strzelili dwie bramki, tak? I już tutaj jakby wszyscy wręczali im medale, natomiast no, reprezentacja Niemiec zdołała doprowadzić do remisu, a w drugiej połowie, kiedy właśnie zmienio, zmienili te korki, gdzie ta murawa była dość grząska, to im pomogło po prostu strzelić decydującego gola i historycznie wygrać pierwszy tytuł, co też było jedną z największych niespodzianek ówczesnego mundialu.
Historia bardzo ciekawa. Marka Adidas też rozpoczyna nową ofensywę. Gigantyczne kontrakty nie tylko z reprezentacjami, ale także z poszczególnymi zawodnikami. Zresztą to taka trochę nowa strategia przyjmowana przez Adidasa, czyli gwiazdy, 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 ale zaskakujący może być dla wszystkich fakt, że Adidas rozstaje się z reprezentacją Niemiec.
No tutaj rzeczywiście to jest Ciekawa historia, ciekawy fakt, że reprezentacja Niemiec od dwa tysiące dwudziestego siódmego roku będzie grała w, z logotypem no, jednego z największych konkurentów Adidasa, czyli z logotypem firmy Nike. Nieoficjalnie mówi się, że to jest kontrakt jeden z najwyższych, opiewający na kwotę stu milionów euro rocznie, gdzie Adidas proponował, nawet niektórzy wspominają, że połowę tej sumy, tak? No ale przypomnijmy, że też niemiecki Związek Piłki Nożnej jest jednym z największych na świecie, ponad siedem milionów członków, więc rzeczywiście te potrzeby są dość duże i te kontrakty są znaczące. Natomiast myślę, że no Adidas, tak jak wspomniałeś, ma wiele klubów, ta strategia się zmienia, współpracuje z, ze sportowcami, z piłkarzami i myślę, że ten dwa tysiące dwudziesty szósty rok to nawet bym powiedział bardziej będzie takim pożegnaniem z mundialem Leo Messiego, bo no, Argentyna jest, myślę, że w ostatnich latach nawet głównym produktem, tak, Adidasa, bo jednak sukcesy Leo, jego występy na poszczególnych mundialach przypieczętowane złotem w Katarze, no jednak i on zawsze jest, przy okazji mundialu jest tą takim głównym, główną osią kampanii, tak? Takim jądrem, wokół którego cała kampania wokół mundialu się toczy, jest właśnie Leo Messi, więc myślę, że zobaczymy go w ciekawych spotach Adidasa.
No, jeśli chodzi jeszcze o Adidasa, to taka ciekawostka też, firma zdecydowała się na specjalną linię odzieżową, już skierowaną bardziej do młodzieży i nie tylko do sportowców, nawiązującą do stylistyki z lat dziewięćdziesiątych, razem zresztą z reaktywującą się grupą Oasis, która była kojarzona właśnie z tego, że występowała na koncertach w strojach z trzema paskami. No i te trzy paski teraz również przy tej reaktywacji im towarzyszą. Duża kampania zrobiona z tym zespołem muzycznym, zatem zbiega się tutaj kilka wątków. No i tak jak mówisz, pewnie ten dwa tysiące dwudziesty szósty to będzie wielkie podsumowanie gwiazdy argentyńskiej piłki i przy okazji flagowego
Ambasadora.
ambasadora, tak, Adidasa, czyli Leo Messiego. Mówiliśmy o Kanadzie, która oczywiście wystąpi na przyszłorocznym mundialu, natomiast teraz o mocarstwie, któremu nie udało się awansować, ale nie mocarstwie piłkarskim, bo mowa o Chinach, które tylko raz do tej pory na mundialu wystąpiły w dwa tysiące drugim roku.
E, tak, Chińczycy tylko raz w dwa tysiące drugim roku wystąpili na mundialu. E, znaczy, no jechali na ten mundial, wewnętrznie oczywiście były oczekiwania, że na dobry wynik. E, mieli bardzo silną grupę, między innymi z Turcją czy z Brazylią, więc wiadomo było, że, no, że reprezentacja, która debiutuje, może za dużo nie osiągnąć, chociaż powiem Ci, że mimo że przegrali trzy mecze, to jednak jakby państwo nie zraziło się do piłki, wręcz przeciwnie, bo rozpoczęły się duże inwestycje.
Tak, w dwa tysiące czwartym roku powstała, sprofesjonalizowała się Superliga chińska, natomiast przede wszystkim był potem gigantyczny impuls do tego, żeby ściągać wielkie gwiazdy piłki nożnej i to wcale nie takie emerytowane jak w M L S-ie. Były takie dwa momenty, rok dwa tysiące jedenasty dwunasty, między innymi Didier Drogba trafił do Chin z tych większych nazwisk, a potem okres dwa tysiące siedemnasty, kiedy między innymi Hulk czy, czy Oscar, no to były już transfery za pięćdziesiąt sześćdziesiąt milionów euro, więc naprawdę gigantyczne pieniądze zainwestowane w futbol. Aż dziw, że nie przyniosło to efektów, że nie udało się wokół tych wielkich gwiazd, no w sile wieku bym powiedział, zbudować, obudować tego zawodnikami chińskimi, którzy by na tym skorzystali, rzeczywiście się rozwinęli, no bo reprezentacja ciągle z problemami.
Reprezentacja z problemami, ale też myślę, że trochę pojawił się taki problem przeinwestowania, bo Chińczycy zaczęli budować duże stadiony, natomiast te stadiony z czasem się nie zapełniały i później pandemia jeszcze jakby przyspieszyła ten proces, że było coraz mniejsze zainteresowanie piłką nożną męską, bo co ciekawe, od pandemii w Chinach notuje się, no, powiedziałbym, takie stabilne zainteresowanie piłką nożną żeńską. Ta reprezentacja osiągała sukcesy, ta reprezentacja gra regularnie na turniejach typu Mistrzostwa Świata czy Igrzyska Olimpijskie i e, większość Chińczyków dzisiaj też jej kibicuje.
No właśnie, natomiast jeśli chodzi o drużynę męską, to teraz taki kierunek, który my przeżywaliśmy swego czasu, czyli naturalizowanie zawodników. Tak jak patrzyłem, to jeśli chodzi o obronę, to naturalizowanie zawodników z Ligi Angielskiej, natomiast jeśli chodzi o pomocników i atak, to tutaj Brazylijczycy wchodzą w grę, ale no to też nie przynosi na razie żadnych efektów na większą skalę, na taką, żeby Chińczycy chociaż w tej swojej strefie azjatyckiej liczyli się w rywalizacji.
Myślę, że tak i z drugiej strony też spójrzmy, że jednak no, piłka nożna w męskim wykonaniu no, jest niżej notowana, bo udało się w Chinach w jakiś sposób zaimplementować siatkówkę, koszykówkę, tak, tam były, powiedziałbym, sukcesy gracze w N B A, tak, czy, czy Chińczycy potrafili się mm, nieźle zaprezentować właśnie w, w siatkarskiej lidze e, narodów. Natomiast no, ta piłka nożna rzeczywiście notuje taki spadek i myślę, że nawet to zainteresowanie jest mniejsze niż piłką <laughs> nożną kobiet, tak, no bo tam jeszcze są sukcesy i, to, i ta piłka nożna kobiet, bym powiedział, tak się naturalnie rozwinęła w Chinach.
No właśnie, ja pamiętam jeszcze te lata, kiedy właściwie wszystkie wielkie kluby, czy to angielskie, czy hiszpańskie, podążały do Azji, między innymi też do, do, do miast chińskich i tam rozgrywały swoje mecze i, i był gigantyczny boom na piłkę nożną, ale jak widać, no, samym P R-em, marketingiem i nawet dużymi finansami nie da się stworzyć talentów i gwiazd na miarę międzynarodowego futbolu. Zobaczymy, czy Chińczycy podniosą się w kolejnych eliminacjach i, i znajdą sposób na to, żeby tą rywalizację, którą przecież prowadzą z Japonią i z Koreą od wieków, jakoś przełożyć również na pozytywny aspekt w piłce nożnej. Trzeba poczekać. Chińczyków na mundialu nie będzie, ale my mamy nadzieję, że Państwo będą z nami w kolejnym Kolegium Futbolu. I tak na koniec to jeszcze może proponujemy, żeby podzielili się Państwo swoimi wspominkami, jeśli chodzi o maskotki, od których zaczynaliśmy.
Dokładnie, bo tych maskotek było wiele i każdy pamięta inny mundial i każdy ma swoją e, ulubioną maskotkę. Chociaż ja wrócę e, pamięcią do mundialu w Korei i w Japonii, gdzie były takie trzy dziwne postacie i one były trochę takie ani nie manga, ani nie takie potworkowe i mało kto je kojarzył.
No to może teraz, no to może teraz trzy postacie, czyli e, łoś, jaguar, przypominamy, i jeszcze amerykański orzeł, bielik będą charakterystyczne i będą i przebiją się do świadomości.
Więc to takie moje wspomnienie z mundialu.
A jeśli Państwo mają gdzieś w pamięci swoją jakąś maskotkę mundialową, którą szczególnie zapamiętali i sobie ulubili, to prosimy o informację w komentarzach. A teraz żegnamy się i do następnego Kolegium Futbolu.
Do zobaczenia.